Zatrzymaj się na chwilę, by oddychać z intencją. Nie tak jak zazwyczaj mechanicznie, ale z prawdziwą intencją, bo pokażę Ci, że taki intencjonalny oddech otworzy Ci drzwi do świata cudów, do świata, który dla większości ludzi jest niedostępny. Niemal nigdy nie potrafią go dotknąć, ale Ty możesz to osiągnąć dzięki oddechowi. I chcę Ci teraz zadać pytanie. A co, jeśli klucz do transformacji Twojego przeznaczenia zawsze znajdował się pod Twoim nosem? Klucz do przyciągania obfitości, do przemiany Twoich relacji, do uzdrowienia, do energii, do witalności i ostatecznie do stworzenia spektakularnego życia. Co jeśli zawsze, zawsze, zawsze był pod Twoim nosem? To, co teraz Ci powiem, to nie jest byle co. To zaawansowana technika oddechowa, która była przekazywana wyłącznie w kręgach hermetycznych, tylko najbardziej zaawansowanym uczniom i tylko tym, którzy byli na to gotowi. To coś naprawdę, naprawdę potężnego. Zostań więc do końca filmu, ale zanim zaczniemy, jeśli wierzysz, że oddech może zmienić Twoje życie, napisz teraz w komentarzu wierzę i zasubskrybuj ten kanał, żeby nie przegapić żadnego z moich filmów. A teraz słuchaj bardzo uważnie i zostań do końca, bo ta instrukcja jest naprawdę, naprawdę potężna.
Poczuj moc, co w tobie płonie. Niech prowadzi cię w jasne strony. Droga czeka otwarta dziś. Każdy krok to twój nowy zysk. Jesteś niezwyciężony w tej chwili. Świat się kłania twojej siły. Niechaj w sercu rośnie płomień. Przyszłość twoja jest ogromem.
Cześć, witaj niezwyciężony, witaj niezwyciężona. Mam nadzieję, że masz dziś spektakularny dzień, że się rozwijasz, że wzrastasz, że jesteś przykładem dla innych i że codziennie wznosisz swoje życie na wyższy poziom. A więc pozwól, że wyjaśnię Ci, dlaczego oddech jest tak potężny. Zacznijmy od zasady wszystkich zasad. W Biblii, kiedy Mojżesz miał stawić czoła faraonowi, żeby wyzwolić lud hebrajski, zapytał Boga, co mam powiedzieć ludziom, że kto mnie przysyła? I wtedy Bóg po raz pierwszy w historii objawił swoje imię. Brzmiało ono JHWH, co w tłumaczeniu z języka hebrajskiego brzmiało Jestem, który jestem. I teraz chcę Ci pokazać, że Bóg to oddech. W Księdze Rodzaju czytamy: Bóg ukształtował człowieka z mułu ziemi i tchnął w jego życie tchnienie życia. W ten sposób powstał człowiek jako istota żyjąca.
I zauważ, pierwszą rzeczą, jaką robisz po przyjściu na świat, jest oddech. Co robi lekarz, gdy się narodzisz? Klepie cię w tyłek, żeby sprawdzić, czy oddychasz. A ostatnią rzeczą, jaką zrobisz odchodząc z tego świata, jest wydech. Jeśli widziałeś kiedykolwiek, jak ktoś odchodzi, niemal następuje ostatni wydech i z tym wydechem odchodzi dusza. Oddech to życie w twoim ciele, ale także życie dla twoich marzeń. Zobacz, co dokładnie oznacza Jahwe i jak wiąże się z oddechem i czym jest ta technika, która była przekazywana tylko wybranym i tylko tym, którzy byli na nią gotowi. I jeśli ten film do ciebie trafił, jeśli pozostałeś aż do teraz, to znaczy, że ty też jesteś na to gotowy. I jak mówiłem, w Biblii był moment w Księdze Wyjścia, kiedy Mojżesz odważył się zapytać Boga o jego imię. Lecz gdy oni mnie zapytają, jakie jest jego imię, to co mam im odpowiedzieć? Wtedy Bóg rzekł do Mojżesza: Jestem, który jestem. Tak powiesz synom Izraela: Jestem, posłał mnie do was. I w oryginalnym języku hebrajskim imię Boga, jakie ujawnił, zostało zapisane jako JHWH, czyli tak zwany tetragram, ponieważ w języku hebrajskim zapisywano tylko spółgłoski i słowo to było trudne do wymówienia, to z biegiem czasu ludzie dodali samogłoski A i E i tak powstało słowo Jahwe, czyli Jehowa, co oznacza ja jestem, imię Boga. I jeśli imię Boga to jest ja jestem, oznacza to, że ty, stworzony na jego obraz i podobieństwo, masz także moc tworzenia. I on swoim imieniem ujawnił ci, jak to zrobić. Jesteś tym, w co wierzysz, że jesteś. Całe twoje życie jest manifestacją ja jestem. Czyli wszystko, z czym się identyfikujesz, urzeczywistnia się w twoim życiu. Więc jeśli mówisz, jestem słaby, jestem bezbronny, to tworzysz siebie słabego i bezbronnego. Ale jeśli mówisz, jestem silny i mam moc otrzymaną od Boga, który mnie prowadzi, to tworzysz siebie silnego, a twoja wiara może przenosić góry. Ale wróćmy do oddechu, do tej techniki, która jest potężna, a o której wiedzą tylko nieliczni, którzy są gotowi, by ją poznać. I Biblia Starego Testamentu była napisana w większości w języku hebrajskim i z czasem uczeni zauważyli, że litery JHWH to w języku hebrajskim są to tak zwane spółgłoski aspiracyjne, czyli od łacińskiego aspirare, wdychać, wydychać, a więc są to spółgłoski, w którym oprócz samego dźwięku litery, którą oznaczają, pojawia się dodatkowy słyszalny dźwięk wdychanego i wydychanego powietrza, coś jak lekkie huknięcie. I głoski te w języku hebrajskim są bardzo miękkie, brzmią jak oddech, jak dźwięk wdechu i wydechu. A więc bez samogłosek imię Boga brzmi jak oddech, coś jak ja, ja.
Jak wdech i wydech. Dlatego właśnie mówi się, że imienia Boga nie da się wypowiedzieć, bo nie wypowiada się go ustami, lecz oddechem. Od pierwszego do ostatniego tchnienia całe twoje życie wypowiadasz imię Boga. Czy to nie jest piękne? Król Salomon w Księdze Przysłów napisał: jak człowiek myśli w sercu swoim, taki jest. Podobnie powiedział Jezus: nie to, co wchodzi do ust, czyni człowieka nieczystym, lecz to, co z ust wychodzi, to czyni człowieka nieczystym. A to oznacza, że jeśli w swoim sercu masz miłość, wiarę, pokój, nadzieję, to razem z wydechem wysyłasz w świat energię dobra. Ale gdy masz w sercu złość, nienawiść, lęk, to oddychając wysyłasz złą energię. Kiedy oddalasz się od Boga, czyli jesteś w lęku, a nie w miłości, wstrzymujesz oddech. Zauważyłeś, że kiedy się stresujesz, oddychasz płycej, a kiedy chorujesz, gdy się stresujesz, przestajesz oddychać głęboko i organizm ulega zakwaszeniu, a to początek wszystkich chorób. Dlatego mówi się, weź głęboki oddech, żeby się uspokoić, bo aktywujesz w ten sposób nerw błędny i układ przywspółczulny, czyli system relaksacji. Oddech to Boża obecność w twoim życiu. Oddech to Boża obecność w twoim życiu. To Bóg tobą oddycha, nie ty sam. Za każdym razem, kiedy oddychasz, jesteś z Bogiem, oddychasz Bogiem. A więc pójdźmy dalej. W Księdze Rodzaju czytamy, że tchnął w jego oblicze tchnienie życia i powstał człowiek jako istota żyjąca, a my jesteśmy stworzeni na obraz i podobieństwo Boga, więc tak jak On, mamy moc tworzenia, mamy moc ożywiania, mamy moc dać tchnienie i mamy moc ożywić swoje marzenia oddechem. Bo gdy się rozluźniasz i wchodzisz w falę alfa i teta, to twoja podświadomość staje się podatna na sugestie, a podświadomość odpowiada za 95% twoich zachowań. Jak powiedział Jezus, o cokolwiek z wiarą prosicie w modlitwie, otrzymacie. A więc musisz się rozluźnić, wyobrazić sobie i poczuć, że masz to już tu i teraz, to czego pragniesz. I oddychać, a to się stworzy. I teraz pokażę Ci tą technikę, którą możesz tchnąć życie w Twoje marzenia, a potem wyjaśnić Ci, jak ją połączyć z wizualizacją, abyś mógł to poczuć. Ta technika wprowadzi Cię w stan medytacyjny, w stan modlitwy. A więc zrób tak, usiądź wygodnie i zrób 3 serie oddechów. Najpierw 20 wolnych, wdech, wydech, spokojnie takie. Następnie zrób 40 średnich, trochę szybszych oddechów, a następnie 70 szybkich.
I zrób tak 3 pełne rundy. 20 plus 40 plus 70, czyli 130 oddechów w każdej rundzie. I gdy to zrobisz, wejdziesz w stan głębokiego relaksu. Jest to stan, w którym łączysz się z Bogiem i teraz, gdy już się rozluźnisz i zrelaksujesz, wybierz, co chcesz stworzyć w twoim życiu. Wybierz to, o co do tej pory się modliłeś być może bez wiary, błagałeś, żebrałeś, ale nigdy tego nie otrzymywałeś. Jezus powiedział: nie macie, bo się nie modlicie. Modlicie się, a nie otrzymujecie, bo się źle modlicie. Jedynie o to, żeby wydawać na swoje rozkosze. A więc jak Bóg najpierw stworzył człowieka z prochu ziemi, a potem tchnął w niego życie, ty też najpierw wybierz swój cel, a potem tchnij w niego życie. I ważne są teraz trzy rzeczy. Po pierwsze, słowa. Powiedz sobie w myślach lub na głos to, co chcesz w formie pozytywnej i w czasie teraźniejszym. Na przykład: jestem zdrowy, mam wymarzoną pracę, spotkałem miłość mojego życia. I druga rzecz to obraz. Wyobraź sobie w szczegółach, jak wygląda ta nowa rzeczywistość, wejdź w tę rzeczywistość oczami twojego wnętrza i twórz ją przez obrazy. Twórz w swojej głowie tak, jak chcesz, żeby wyglądały. Trzecia rzecz to emocje. Poczuj to w swoim sercu. Poczuj, że już to masz, że to już jest twoje. Poczuj spełnienie, poczuj wdzięczność. I czwarta rzecz to oczywiście oddech. Oddychaj głęboko podczas każdego oddechu. Czuj i oglądaj tę nową rzeczywistość. Aż poczujesz ją w splocie słonecznym, czyli w centrum twojego ciała, a gdy poczujesz, że to już się stało, zatrzymaj się, przestań wizualizować i podziękuj. Dziękuję, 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 dziękuję. I to wszystko. W ten sposób dałeś życie swoim marzeniom, przez oddech. Tchnąłeś życie w swoje marzenia oddechem, bo masz tę moc, bo Bóg jest z tobą, a jeśli Bóg jest z tobą, to kto może być przeciwko tobie? I udostępnij ten film teraz ludziom, którym może on się przydać. Zapisz go, żeby robić tę technikę każdego ranka. I nie zapomnij napisać w komentarzu stało się, żeby nadać intencję tym marzeniom, które już do ciebie idą. I zasubskrybuj ten kanał, bo wkrótce wrzucę tutaj kolejny potężny film. I pamiętaj, jesteś spektakularna, jesteś spektakularny, jesteś jedyna, jesteś jedyny, jesteś ważna, jesteś ważny. Kocham cię bardzo, trzymaj się, cześć.